Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak się robi ciasto do pierogów, które jest bardzo elastyczne. Zobaczcie, mięciutkie. I robi się bardzo szybko i prosto. Zapraszam do oglądania. Chcę Wam dzisiaj pokazać ciasto do pierogów, które już bardzo dużo eksperymentowała i znalazłam w końcu takie ciasto, które jest najlepsze. Przesiane 300 g mąkę, szklaneczka wody gorącej, olej łyżeczka i sól. To zaczynamy z mąki. Wsypujemy mąki do miseczki. Przesiana, pamiętajcie, sól, olej. Bez jajka robimy, tak? I mieszamy naszą mąkę, dobrze wymieszać. I mieszamy łyżeczką tak, żeby nam się dobrze mąka wymieszała z olejem i z wodą. Rękami tego nie róbcie, bo woda jest gorąca. I zobaczcie, jak nam ładnie już się skleiło. I teraz bierzemy i robimy rękami. Jeszcze jest troszeczkę ciepłe, także powolutku mieszamy. Teraz my to ciasto dobrze musimy wymieszać. Powycierać sobie całą miseczkę od tej mąki, żeby nic nam nie zalegało. I dobrze wymieszać nasze ciasto. I zobaczcie, mało co przyklejone jest do ręki, jest idealnie mięciutkie. Jeszcze troszeczkę mieszamy. I weźmiemy, przykryjemy szmatką na 15 minut, żeby ciasto doszło do siebie. Jeszcze troszkę wymieszać, ciasto lubi dobrze wymieszane. Jest idealnie, nie klei się do rąk. Przykrywamy. Na 15 minut zostawiamy, żeby sobie pooddychało. I zobaczymy po 15 minutach, jak się zachowuje nasze ciasto. Jak jeszcze mięciutkie. Zobaczcie. Niesamowite. Odkładamy miseczkę. Troszeczkę mąką. Troszeczkę tak nim pokręcić, trochę zagnieść. Podsypujcie nie za dużo mąki. Niesamowite, mięciutkie. Jeszcze troszeczkę przed będziemy właśnie mieszać.
Sobie odkroimy kawałeczek i pokażę Wam, jak leciutko takie ciasto się wałkuje. Jest niesamowite mięciutkie. Już pokażę na pierogi, jaka ma być. Nie może być ani za cienkie, ani za grube. Powiem, ciasto jeszcze jest ciepłe. Jest niesamowite elastyczne. Przygotowałam sobie taką foremkę i zobaczcie, jakie nasze ciasto. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak będę wałkować parę razy te nasze ciasto. Ono nic właśnie nie jest ani grubsze, ani twardsze. Jest mięciutkie, tak jak było przedtem. Zobaczymy, tutaj jest ten. Ugniatamy. Chwilka mieszamy. I nadal ciasto nasze jest mięciutkie. I robimy pierożki. Także próbujcie z przepisem Gotuj z Maszką i zrobicie takie niesamowite ciasto jak u mnie. Widzicie? Normalnie ciasto się rozciąga nawet w rękach. Jest pulchne, elastyczne, niesamowicie miękkie. Także próbujcie z przepisem Gotuj z Maszką.